Kolekcja złotych bajek. Bajka o mrówce i pszczole. W leśnym mrowisku żyła sobie pewna mrówka. Całe lato pracowicie szykowała zapasy na chłodne zimowe dni. Choć gorące słońce zachęcało do odpoczynku i zabawy, ona myślała już o srogiej zimie, gdy wszystko przysypie śnieg i trudno będzie znaleźć coś do jedzenia. Gdy nastała późna jesień, mrówka w swoim ciepłym i przytulnym mrowisku zajadała przysmaki zgromadzone latem. Pewnego dnia przyszedł do niej bardzo głodny konik polny i poprosił o pomoc. Mrówka wyśmiała go i nie podzieliła się ani jednym ziarenkiem. Zadowolona ze swej przezorności, mrówka szybko zapomniała o biednym koniku polnym. Żyła dostatnio, nie martwiąc się o nic. Pewnego dnia zerwał się wiatr i lunął deszcz i zniszczyły mrowisko. Przepadło ciepłe mieszkanie, a w nim żywność na zimę. Zrozpaczona mrówka postanowiła poprosić o pomoc pszczołę. Myślała bowiem, że pszczoła mająca spore zapasy chętnie się nimi podzieli. Pszczoła zaprosiła mrówkę do siebie. Jednocześnie przypomniała jej, jak źle postąpiła z konikiem polnym, który prosił ją o kilka ziarenek. W ten sposób mrówka zrozumiała, że zawsze trzeba pomagać innym. Podziękowała pszczole za pomoc i postanowiła, że już nigdy nie odmówi proszącemu. Właśnie. Tak powinno być. Zawsze pomagajmy innym w potrzebie. Do zobaczenia, pa!